Cześć, witam Ciebie serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj opowiem Tobie o 6 rzeczach, których kategorycznie odradzam jako początkujący YouTuber. Więc jeżeli Ciebie interesuje, jak zacząć zarabiać na YouTubie, w jaki sposób dojść do szybkiej monetyzacji swojego kanału, zostań ze mną do końca tego wideo. Zaczynamy. Punkt pierwszy, po prostu zacznij działać. Jeżeli czujesz, że jesteś dobry w jakiejś dziedzinie, Twoi znajomi przychodzą do Ciebie po radę, to po prostu wykorzystaj to. Zacznij kanał YouTube. Może to być o gotowaniu, naprawa samochodów, może na przykład prowadzisz działalność gospodarczą i wykorzystasz swój kanał YouTube do tego, aby budować relacje ze swoimi klientami. Może klienci przychodzą do Ciebie z jakimiś pytaniami. Wykorzystaj YouTube do tego, aby tworzyć materiały. Nie muszą to być vlogi. Możesz wybrać taką formę jak ja, że pokazujesz swój pulpit, opowiadasz o pewnych rzeczach. Ja wybieram kanał tematyczny, który opowiada o tym, jak zacząć zarabiać na YouTubie, jak zacząć zarabiać w internecie. Moje kroki do tego, aby zmonetyzować swój kanał. Więc ideą tego kanału jest to, żeby pokazać wszystko od samego początku, krok po kroku, co robię, a jeśli popełniał jakieś błędy, to może Ty wyciągniesz z tego wnioski. Na przykład Mariusz robi to tak, a ja zrobię to inaczej. I to jest właśnie ideą tej właśnie serii, jak zacząć zarabiać na YouTubie, żeby pokazać Tobie tworzenie kanału od samego początku z zamysłem takim, aby dojść do monetyzacji kanału i zarabiać na wyświetleniach i na reklamach. A oczywiście można też zarabiać w inny sposób. Mam już pewne przemyślenia na ten temat i o tym będzie w kilku następnych materiałów. Traktuj YouTube bardzo poważnie. YouTube to jest naprawdę bardzo inteligentny algorytm, bardzo inteligentne boty, które analizują wszystko to, co tu robimy. Jakie materiały oglądasz, jakie komentarze wrzucasz pod czyimiś filmami, czy budujesz prawdziwe relacje ze swoją widownią, ze swoimi subskrybentami. To wszystko algorytmy YouTube'a naprawdę analizują i dzięki temu dochodzą do wniosku, czy jesteś tu na krótko, czy jesteś tu na dłużej, ponieważ 90% osób, które zaczyna swój własny kanał, bardzo szybko się poddaje, ponieważ prawdziwe efekty dopiero przychodzą po czasie. Nie wiem, czy jesteś nowy na moim kanale, czy obserwujesz mnie już dłużej. Mam na dzień dzisiejszy 195 subskrypcji. Te subskrypcje przychodzą bardzo, bardzo nieregularnie, raz więcej, raz mniej, ale jest jakiś powoli, powoli mały trend wzrostowy. Także mam nadzieję, że algorytm YouTube'a zauważy mnie, że publikuję materiały systematycznie, staram się to robić raz na tydzień, raz na 2 tygodnie. Nie dawaj sobie zbyt dużych, ambitnych planów na samym początku. To jako początkowy twórca możesz wpaść w coś takiego, że napiszesz sobie pomysł na jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, 10. odcinek, ale później przyjdzie jakiś taki okres, że kurczę, o czym ja mam teraz nagrać? Może wpadniesz w jakiś taki dziwny trochę okres w pracy, w szkole, że po prostu nie będziesz miał ochoty, będziesz zły, wkurzony, stwierdzisz, a pieprzę to, nie chce mi się dzisiaj nagrywać, już jesteś out, może następny dzień, umówisz się z kumplami, wyjdziesz gdzieś na miasto, coś, ale sobie założyłeś, codziennie będę wrzucał nowy materiał. Jeśli będziesz przez 2 tygodnie wrzucać kolejny materiał, a później stwierdzisz, że a będę to robił raz w tygodniu, już algorytm YouTube'a zauważy, że Twoja aktywność jest gorsza i w jakiś sposób może troszeczkę Twoje materiały i Twój kanał zrzucić na jakiś taki niższy tor i przestać Ciebie promować. Może spróbuj od jednego filmu na 2 tygodnie. Przestań myśleć, że ten kanał jest dla Ciebie. Zastanów się, jaką Ty możesz dać wartość innym. Ja wybrałem tą drogę na samym początku swojego kanału, publikuję materiały, jak zacząć zarabiać na YouTubie. Czy zarabiam na YouTubie? Jeszcze nie. I w pewnym momencie ktoś może przyjść na ten kanał i powiedzieć, kurczę, no dlaczego Ty dajesz wszystkim radę, skoro sam nie zarabiasz? Ale ideą tego kanału jest pokazać budowę tego kanału od samego początku, żeby świadomie podejść do tego, że YouTube działa jak biznes. YouTube to są reklamy, YouTube z tych reklam zarabia pieniądze. Jeśli dojdziesz do monetyzacji swojego kanału, jeśli przejdziesz tą magiczną liczbę 1000 subskrybentów i 4000 godzin oglądania w ciągu 12 miesięcy, skoro Ty poświęcasz swój czas, aby tworzyć wartość, aby przyciągać kolejnych nowych widzów na swój kanał, czyli na platformę YouTube, a oni zaczną oglądać reklamy, to nawiąże się jakby taka biznesowa relacja. Ty tworzysz content, osoby oglądają platformę YouTube, zostają jak najdłużej na tej platformie, YouTube w zamian wynagradza Ciebie i zaczynasz zarabiać na tym kanale. Kolejny punkt, na samym początku nie wydawaj pieniędzy na żadne płatne narzędzia. Oczywiście są narzędzia bardziej profesjonalne, bardziej pomocne, płatne, które jeszcze lepiej pomogą w rozwoju Twojego kanału, ale na samym początku naprawdę możesz użyć narzędzia vidIQ, które jest zupełnie darmowe. Jest oczywiście płatna, profesjonalna wersja, ale po co wydawać pieniądze na samym początku? TubeBuddy też możesz zarejestrować się zupełnie za darmo, podpiąć swój kanał, korzystać z narzędzi, może wejść w statystyki swojego kanału i zobaczyć, co tam się dzieje. Nie musisz wydawać żadnych pieniędzy. Tak samo jeżeli chodzi o program do nagrywania, który ja używam, jest to Ocam, jest zupełnie darmowy. Nie wydawaj pieniędzy, zacznij od tych darmowych narzędzi, zobacz, czy Tobie to pasuje. A w dzisiejszych czasach technologia poszła tak do przodu, że możesz nagrywać vlogi naprawdę każdym smartfonem. Kolejny bardzo, bardzo ważny punkt, który uważam za kluczowy: nie kupuj lajków, nie kupuj subskrypcji i nie kupuj żadnych komentarzy. Naprawdę jest to bardzo ważne. Na samym początku możesz po prostu zabić swój kanał.
Jeśli YouTube zobaczy, że nagrasz wideo i będziesz miał 16 odsłon, później 20, 50, ten organiczny ruch naprawdę będzie analizowany przez boty YouTube'a, a w pewnym momencie kupisz sobie lajki, kupisz sobie wyświetlenia i bum, jedno wideo w ciągu kilku godzin będzie miało 5000 odsłon, a na przykład 4 komentarze i 2 lajki. Jak myślisz, jaki to będzie sygnał dla YouTube'a? Jeżeli chodzi o promowanie twórczości kanału, żyjemy naprawdę w takich czasach, że tą technologię, którą my używamy do promocji, do nagrywania filmów, telefony, komputery, tablety, naprawdę YouTube ma takie narzędzia, Google ma takie narzędzia do analizy, do słuchania tego, co Ty mówisz w swoim materiale, do tagowania. Oni wszystko analizują w bardzo, bardzo skrupulatny sposób i naprawdę może to zaszkodzić Twojemu kanałowi, w szczególności na samym początku. Także mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie przydatny, że ten krótki materiał przyniósł dla Ciebie jakąkolwiek wartość. Jeśli tak, daj łapkę w górę, napisz w komentarzu, co daje Tobie motor do tego, aby nagrywać. Mnie oczywiście, pewnie Tobie też dają subskrypcje, komentarze, lajki. To jest coś, co mnie motywuje do działania i życzę Tobie sukcesu. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!